Cześć, witam wszystkich w pierwszym odcinku z serii Najgorsze potrawy z Thermomixa. Dzisiaj na tapecie będziemy mieli zupę. Ja jestem Jan, jestem kucharzem w moim domu. Zapraszam do oglądania. Coraz więcej ludzi w Polsce posiada urządzenie firmy Vorwerk, jakim jest Thermomix, stoi tutaj. Co to tak naprawdę jest? To jest urządzenie siekające, mieszające, gotujące. Teraz nawet ma jakieś dodatkowe programy, które powodują, że może coś tam przypiekać. Ogólnie to jest taki robot kuchenny z opcją gotowania. Jeżeli chodzi o obsługę tego, to jest to mega proste. Każdy sobie z tym poradzi. Nie trzeba za dużo przygotowań robić, żeby używać, żeby gotować z tym urządzeniem. No i też mamy coś takiego jak książka kucharska, jaką jest Cookidoo. Oczywiście to jest dodatkowo płatne co roku, więc trzeba coś tam pieniędzy wydać. No ale zawsze jest jakiś nowy pomysł na gotowanie. No i korzystając właśnie z tej książki, no każdy wybiera to, co najlepsze, to, co ma najwięcej gwiazdek, to, co jest najciekawsze. Ja stwierdziłem, że zrobimy tym razem coś innego. Czyli tak jak mówiłem, dzisiaj jest zupa, więc stwierdziłem, że sobie wyszukam w Cookidoo najgorszej zupy, jaka jest z Thermomixa, żeby ją spróbować i zobaczyć, czy naprawdę jest to taka tragedia. Więc jeżeli chodzi o zupę, jaką znalazłem, to jest krem z brokułów i orzechów nerkowca. I o dziwo to była jedyna zupa z jedyneczką z przodu, bo ma chyba 1,5 gwiazdki na 5. Z tego co pamiętam, to oceniło ją 614 osób i najśmieszniejsze jest to, że <laughs> no, ta zupa jest chyba surowa, bo ma dopisek raw czy tam raw w swoim opisie. No to co? Co do niej potrzeba? Jeżeli chcemy taką zupkę sobie ugotować, no to musimy mieć, tak jak w nazwie samym, brokuł, nerkowiec, coś tam awokado dochodzi, oliwa z oliwek. No oczywiście na kanale tym nie może zabraknąć i cebuli. W tym wypadku to będzie szarlotka. Troszkę soli, czosnku i to tam wszystko Thermomix zacznie mieszać. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zrobimy sobie testowanie. Jesteśmy już przy Thermomixie. Nie mogłoby zabraknąć pomocnika kuchennego. Mamy Remiego z Ratatouille'a. Ciekawi mnie, jaka jest Wasza ulubiona animacja, bajka, czy to od Disneya, czy to od Pixara. Zostawcie komentarz, a my wracamy do gotowania. Jeżeli chodzi o Thermomixa, no to tak jak mówiłem, mamy już Cookidoo. Ja będę musiał tutaj znaleźć, oczywiście mógłbym sobie dodać z telefonu tą naszą nieszczęsną zupę brokułową, najgorszą w Thermomixie. Ocena, jedna gwiazdeczka.
Jest nasz jeden wynik. Krem z brokułów i orzechów nerkowca. No to żeby rozpocząć gotowanie, wciskamy sobie po prostu gotuj. Rozpoczynamy. No to tak. Woda do naczynia. Oczywiście święta się skończyły, a ja nadal ze świątecznym kubeczkiem. Tarujemy sobie, bo jak wiadomo Thermomix ma opcję wagi, więc dolewamy teraz te 700 gram wody. Jak zawsze to nazwijmy to 700, a 2, no nie udało się, ale tam plus minus to nigdy nic nie szkodzi. 100 gram nerkowca surowych, niesolonych trzeba dodać. Namoczonych 30 minut w wodzie i odsączonych. Dobra, to co ja mogę teraz zrobić? Założę sobie tarkę, pokrywkę, miseczka, starujemy, otwieramy te nerkowce. Teraz jak mamy tarę, no to nam zważy te 100 gram. Dużo, niedużo, mało, nie mało. Dobra, czyli mamy pół godziny. Zalać jeszcze wodą, zapomniałem. Niech one się tutaj namaczają, a my idziemy sobie pograć na kompie. Więc do zobaczenia za chwilę.
1 hour later.
Minęło ponad pół godziny. Tak to jest przy komputerze, jak się człowiek zasiedzi. Odlewamy. Tak jak mówię, nie będę się tam bawił w osuszanie, bo i tak dorzucam je do wody mocno. Ważne, żeby dużo więcej wody nie dodać. Zobaczymy zaraz, czy jest te 100 gram. A, licząc wodę, która doszła, będzie dobrze. Miód. Czy ja mam gdzieś miód? To jest dobre pytanie. Tak to jest, jak się nie umie czytać i trzeba było lecieć do sklepu po miód. Ale miodek już jest, pięknie. Świeżutki. Teraz tylko trzeba coś tam i tą łyżeczkę nałożyć. Gdzieś będzie ładna łyżeczka.
No i dodajemy. No może trochę więcej niż jedna łyżeczka. Ale co chciałem Wam pokazać. Mam bardzo fajne sztućce. W sensie były fajne. Otóż sztućce zakupione w Homli. Fajne złote, wszystko fajnie. Tylko zmywarka niestety, ale mi je zniszczyła. Więc jeżeli ktokolwiek będzie chciał pozłacane sztućce, nie polecam wkładać ich do zmywarki, gdyż będą one od razu zniszczone. No może nie od razu, ale po pewnym czasie. Dobra, lecimy dalej. Dobra, zakładamy miarkę, pokrywkę. No i teraz Thermomix sam nam postawi, czyli 10 obrotów, czyli będziemy mega mocno, mega głośno mielić te orzechy, które tam są. Nie wiem, tam namoczenie chyba nic z nich nie dało, ale zobaczymy. Dobra, Thermomix zakończył pracę, zobaczymy, co tam z tego wyszło. Zaraz będziemy dodawać brokuł. Tutaj tak naprawdę pokażemy, zrobiło nam, można powiedzieć, mleko z orzechowe takie. No bo jak to mocno pocięło, no to jak najbardziej. Tak to wyszło. Dobra, co dalej? 500 gram różyczek z brokuła. Pytanie do Was, odkąd zaczyna się różyczka z brokuła? Czyli zakładam, że tak. To idzie. Zakładam, że to jest różyczka. Chyba tak. I teraz potrzebuję 500 gram takiego czegoś. To jedziemy. Raz. Dobra, jedna różyczka, to jak ja przetnę tutaj. Powiem szczerze, ktoś chyba naprawdę odpłynął, jeżeli chodzi o pytanie, czy ta końcóweczka jest różyczką. Odetniemy. Trochę brokuła jest jeszcze, więc powinno starczyć.
To się wgniecie jakoś. Dobra, jeszcze trochę. Ostatnie mam. Oczywiście brokuł został wcześniej przemyty, nie ma co się martwić. O Boże, jeszcze kawalądek. No, i jeszcze ostatnia. 505. Styknie, podejrzewam, że jest założenie tego. Jak ja mam teraz tutaj zmieścić to awokado? Nie wiem, może te półtorej jest za jakość. Oczywiście znając mnie, Janek nasypił. To jedziemy awokado. Gdzie jest awokado? Jest awokado i 100 gram z awokado. No to tniemy je na pół. Oczywiście wiadomo. O, akurat fajnie wypadło. Ta jego. Dobra. To sobie trochę pokroimy w tej. I chyba spróbujemy to łyżką wydłubać dużą. Tym razem czarna łyżka. Aczkolwiek z nimi nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o zmywarkę czy cokolwiek. Nie wiem jak wy, ja wolę jak awokado trochę odleży, że jest takie miękciejsze. Nie wiem, czy wtedy można je jeść, ale wygodniejsze jest do użytkowania. No, powiem szczerze, że tak z wydłubanego to chyba będzie całe awokado. Zakładam, że bez skórki. Wiem, że powinienem to robić tępym nożem, żeby nie przeciąć skóry, ale no cóż. Żeby też dresu nie uwalić. Oj. Dobra. Jest 104 gramy. Reszta leci na razie do zlewu, potem do śmietnika. Albo na kanapkę raczej. Dobra, nie będziemy wyrzucać. Pójdzie na kanapę.
Oliwa z oliwek. Oczywiście nic sobie wcześniej nie przygotowałem, bo po co? O to chodzi o to, żeby było to tak jak każdy by to robił w domu. Och, trochę się przelało, ale nikomu nigdy oliwa nie zaszkodziła. Cebula, szalotka, 25 gram. Chyba wszystko tak każą, za przeproszeniem, wszystko każą wrzucić. Na szczęście resztka. Ile to będzie? 25 gram cebuli. To ma 10, to ma 20, 30. To znowuż na kanapkę do awokado pójdzie. Soli. Oczywiście soli. Łyżeczki soli. 2, 3. No to jedziemy. Oby się nie przesypało. Raz, dwa, trzy. Jeszcze trochę. Powiem tak. Nie wiem, czy każdy przynajmniej... Powiem tak. Nie wiem jak wy, ale ja jak gotuję z Thermomixem, to zawsze mi się wydaje, że te potrawy, które są właśnie z Cookidoo, one są troszkę mało przyprawione, mało dosolone. Ja lubię taki wyrazisty smak w potrawach. Ząbek czosnku, więc wydaje mi się, że lepiej zawsze trochę po swojemu dodać i ząbek jeden leci. I wtedy to jest smaczniejsze. Pieprz czarny, pół łyżeczki mielonego. No to trzeba będzie jak. Tak jak mówiłem, to już jest przyprawienie, to jest kwestia indywidualna. Teraz jeszcze akurat papryki ostrej. Szczypty. Nie mam chili niestety, więc papryka ostra to nie będzie szczypta, tylko trochę więcej. Dobra.
Zakładamy. Jak zawsze trochę poleciało. Przecieramy. Ach. A taki ładny był. Niemiecki. No i minuta, znowuż 10 obrotów.
A few moments later.
Dobra, czyli jakby papka została zmielona. Wygląda to jak pożywka. No dobra, wygląda to jak wegańska potrawa, co jest, patrząc po moim usposobieniu do jedzenia, to nie dla mnie. Ale dobra, najwyżej dodamy kostkę bulionową, potem coś zachachmęcimy i zrobimy zupę brokułową. Ale jeszcze tutaj każe 4 minuty podgrzać do 40 stopni, żeby podejrzewał, nie puści podgrzewania bez pokrywki. Wyrzuci błędem. No to 4 minuty się podgrzewa i widzimy się na testowaniu. To nie zostało nam nic innego, jak podać i przetestować. Dobra, jestem optymistą. Weźmiemy większą miseczkę. Tak jak mówiłem, nie wygląda to rewelacyjnie, jest to podgrzane, ale zobaczymy, jak w smaku. Konsystencji też nie jest rewelacja. No to zapraszam do jedzenia. Dobra, jesteśmy już na testowaniu, zobaczymy, czy to naprawdę najgorsza zupa z Thermomixa. Powiem tak. Jak człowiek głodny, to i wszystko zje. Bardziej zamiast zupy bym może użył tego do dipu, do nachosów albo do czegoś. Tylko musiało być bardziej gęste. Inaczej. Talerz wsunę. Nie jest to tragedia. Czy zrobię to jeszcze raz? Raczej z własnej woli nie. Fakt, że dobrze dałem więcej ostrej papryki, bo No, nie wiem, najgorszy jest posmak surowego brokuła. Jakby nie było. Jakby może tego brokuła przygotować wcześniej i dopiero potem robić z niego tą zupę, to by było picobello. Więc jeżeli chcesz spróbować, nie warto. Za kwotę pół kilograma brokuła, awokado plus tam dodatkowych rzeczy, które były wrzucane, spokojnie można sobie zamówić dobrą pizzę. Małą, bo małą, ale dobrą, więc jeżeli dotrwałeś do końca, dzięki bardzo. Jeżeli chcesz zobaczyć następne filmy z serii Najgorsze potrawy z Thermomixa bądź inne, jakie znajdą się na tym kanale, zapraszam do kliknięcia w subskrypcję i dzwoneczek, a my widzimy się przy następnym filmie. Na razie.